Witam serdecznie, moi drodzy. Mam na imię Magdalena Bieszczak, jestem właścicielką All Animation Studio i na co dzień zajmuję się produkcją lalek i scenografii do animacji poklatkowej. Urodziłam się w Opolu, aczkolwiek przez ostatnie czternaście lat mieszkałam, studiowałam i pracowałam w Londynie. Obecnie mieszkam w Portland, U S A i pracuję w studiu animacji poklatkowej Laika. Moja przygoda z animacją zaczęła się w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to podczas studiów na London College of Fashion trafiłam na plan filmowy Frankenweenie Tima Burtona. Był to niezapomniany projekt i niezwykły czas dla mnie. Byłam osobą od wszystkiego, tak zwany all-rounder, czyli konstruowałam armaturę, peruki, robiłam formy, odlewałam silikon, rzeźbiłam. E, to pozwoliło mi zdobyć wiedzę z wielu dziedzin tworzenia lalki. Tim Burton pojawiał się w studiu rzadko. Z tego co pamiętam, był, e, reżyserował drugi film w tym czasie, ale pomimo tego, e, miałam przyjemność go poznać i porozmawiać. Od tego czasu pracowałam przy czterech pełnometrażowych filmach, takich jak Frankenweenie Tima Burtona, e, Grand Budapest Hotel Wesa Andersona, Osobliwy dom Pani Peregrine Tima Burtona oraz Wyspa Psów Wesa Andersona, gdzie zostałam kierownikiem działu Cast Trim and Seam, co w skrócie oznacza Departament Odlewów. E, w swoim dorobku mam również dwa seriale, e, animowane. Pierwszy to Norman Pickles Tribe, e, dla Kids Universal Channel, a drugi to Misfits Strung Out dla B B C. E, pracowałam również przy ponad trzydziestu reklamach telewizyjnych dla tak renomowanych, e, marek jak Harrods, T K Maxx, IKEA, Coca-Cola, Honda czy Tic Tac, jak i również przy filmach krótkometrażowych i teledyskach. Na swoim koncie poza filmami mam również pracę w Muzeum Madame Tussauds, gdzie konstruowałam figury woskowe do Star Wars. Moim najbardziej ulubionym projektem, e, jest Wyspa Psów Wesa Andersona. Przy tym filmie pracowałam od samego początku produkcji, kiedy jeszcze nie mieliśmy za-, zaprojektowanych i potwierdzonych postaci, e, do prawie ostatniego ujęcia, czyli ponad dwa lata. Ta produkcja odmieniła moje życie, ponieważ zaadoptowałam pieska, moją ukochaną suczkę Hazel, która stała się pierwowzorem dla jednego z głównych bohaterów tego filmu, Rexa. Miałam to szczęście, że właściciel warsztatu lalkarskiego, em, jest wielkim miłośnikiem psów, więc mogłam zabierać Hazel ze sobą do pracy. E, pies wychowywał się w warsztacie pełnym ludzi i lalek, gdzie dzielnie stawiała czoła codziennym obowiązkom naczelnej modelki. Najśmieszniejsze było to, że po premierze filmu Hazel stała się rozpoznawalna na ulicach Londynu. Ludzie pozowali, e, do, z nią do zdjęć i częstowali ją wszelakimi smakołykami. Ale do rzeczy. Dziś opowiem o tym, jak wygląda produkcja lalek do animacji poklatkowej. Warsztat lalkarski podzielony jest na różne departamenty, e, takie jak rzeźba, forma, armatura, czyli szkielet, Odlew, włosy, futro, kostium, departament malarski oraz mały departament zajmujący się produkcją oczu i mrugnięć powieką oraz departament rekwizytów, czyli jeśli mamy ludzką postać, która nosi okulary lub zegarek lub biżuterię, to właśnie departament rekwizytów zajmuje się tym, produkcją tych malutkich zegarków, okularów i biżuterii. Proces tworzenia lalki zaczyna się od e, tak zwanego brainstorm, czyli murzy, burzy mózgów oraz od skonstruowania prototypu lalki. Na początku omawiany jest scenariusz w, naj, w każdym najdrobniejszym szczególe. Potem omawiany jest animatic, czyli filmik animowany dwa D, który pokazuje, jak ben-, jakie będą ujęcia, czy dalekie, czy bliskie, jak lalki się będą poruszać i tym podobne. To jest najważniejszy etap powstawania filmu, bowiem determinuje on cały proces budowy animacji. Potem powstają wstępne rysunki techniczne, na przykład szkieletu marionetki, które są w trakcie budowy udoskonalane lub zmieniane. Bardzo często reżyser, pomimo posiadanego scenariusza i projektów postaci, nie wie do końca, jak będzie wyglądać dana marionetka, dlatego właśnie zaczyna się e, budowę mm, lalki od prototypu, który się udoskonala czy zmienia na życzenie reżysera podczas e, produkcji. Z reguły warsztat lalkarski zaczyna działać, zanim pojawia się e, finalny projekt postaci. Tak na przykład było w przypadku Wyspy Psów. Dostaliśmy folder ze zdjęciami od Wesa Andersona. E, folder ten zawierał zdjęcia refer- referencyjne różnych ras psów. E, więc zaczęliśmy pracę od rzeźbienia w plastelinie setki e, różnorakich psiaków. Proces ten trwał kilka miesięcy, aż w końcu kilka rzeźb psów zostało zatwierdzonych przez Wesa. Kiedy taka rzeźba zostaje zatwierdzona, robi się z niej tak zwaną makietę, czyli robi się formę danej rzeźby i odlewa w twardym materiale. Z reguły jest to żywica poliuretanowa, szybko schnąca. E, takich makiet robi się kilkadziesiąt, jak nie więcej. Makiety te trafiają do działu malarskiego, gdzie zostają ręcznie pomalowane na różne sposoby po to, aby reżyser mógł zdecydować, który kolor skóry, włosów czy oczu mu się najbardziej podoba. Formę danej rzeźby wykorzystuje się, aby skonstruować szkielet marionetki, tak zwaną armaturę. Szkielet konstruowany jest ze stali nierdzewnej z ruchomymi przegubami. Kiedy taki ruchomy szkielet jest gotowy, odlewa się lalkę razem ze szkieletem w środku. Do wlewów najczęściej stosuje się spieniony lateks, a na zewnątrz warstwę silikonowej skóry, która ma maksymalnie do trzech milimetrów grubości. Na tym etapie tworzenia lalki znowu pojawiają się testy. Testuje się materiały, z których odlewana jest marionetka, E, materiałów odlewniczych jest sporo, a możliwości są nieograniczone. Z czego wykonamy marionetkę, zależy tylko od naszej wyobraźni. Aczkolwiek w długometrażowych produkcjach stawia się na wytrzymałość materiałów i ich rozciągliwość. Marionetka musi być plastyczna, musi ładnie się poruszać, ale również musi być wytrzymała. Im słabszy materiał użyty do konstrukcji, tym więcej zmarnowanego czasu na naprawy i niepotrzebne przestoje w produkcji. Proces konstrukcji takiej marionetki jest bardzo złożony i trzeba wziąć pod uwagę wiele czynników, które mogą wpłynąć na cały proces tworzenia filmu animowanego. Następnym krokiem jest przygotowanie takiej lalki do malowania, a więc powierzchnia jej musi być smukła i gładka. Taki proces zajmuje od około tygodnia do trzech, w zależności od skomplikowania lalki, jej wielkości oraz odkrytych partii ciała. Perfekcyjnie wykończona marionetka trafia do departamentu malarskiego, gdzie jest ręcznie malowana. Następnie szyty jest kostium i robiona jest fryzura. E, przy produkcji Wyspy Psów jedna, jedną z metod wykończenia lalki był system Replacement Faces, czyli wszystkie ludzkie postacie e, miały wymienialne twarze. Z neutralnej na smutną, płaczącą, krzyczącą czy śmiejącą się. Twarze te były wyprodukowane ze specjalnej, przezroczystej żywicy. Ale zanim osiągnęliśmy zamierzony efekt, musieliśmy przeprowadzić mnóstwo testów na twardość czy poziom zabarwienia żywicy pigmentem. Okazało się, że twarze te podczas kręcenia nagrzewają się od świateł studyjnych i mogą się odkształcać, więc musieliśmy przeprowadzić szereg eksperymentów i testów, zanim osiągnęliśmy odpowiednią twardość e, odporną na odkształcenie. Zdarzają się sytuacje takie, kiedy lalka jest już skonstruowana, trafia na plan i nagle okazuje się, że reżyserowi jednak nie podoba się jej kształt. I tak też było w przypadku Wyspy Psów. Wes Anderson jest bardzo wymagającym reżyserem, zwracającym uwagę na najdrobniejsze szczegóły. Pamiętam, że kiedy kręciliśmy scenę w kąpieli z charakterem o imieniu mister Kobayashi, była to największa lalka na planie i bardzo umięśniona. I kiedy on wynurzał się z kąpieli, na ekranie widać jego nagi tył od czubka głowy po łydki. E, niestety Wes stwierdził, że jego uda i pośladki nie są tak umięśnione jak plecy i ramiona, więc musieliśmy jak najszybciej zmienić cały kształt jego ud i pośladków. Było to trochę stresujące, ponieważ to była scena, gdzie lalka jest naga, więc taka naga lalka odlewana jest w całości. Ale nasz utalentowany team wymyślił, że dorzeźbimy do istniejącego nagiego Kobayashiego ekstra mięśnie, zamiast zmieniać i rzeźbić i konstruować całą lalkę na nowo. Zaoszczędziliśmy tym sposobem dużo pracy, a przede wszystkim czasu. Pamiętam, że spędziłam trochę czasu szlifując wgłębienie pomiędzy jego pośladkami, aby wydawały się bardziej umięśnione i jędrne. Jak to Wes określił, the crack isn't deep enough. Do Wyspy Psów zostało skonstruowanych tysiąc marionetek. pięćset to postacie ludzkie i drugie pięćset to psy oraz około dwa tysiące postaci pobocznych, tak zwanych background characters. Wszystkie postaci wraz z wymiennymi twarzami zostały zrobione ręcznie. Wes Anderson bardzo chciał uniknąć druku trzy D.
E, około dwadzieścia tysięcy różnych wyrazów twarzy zostało stworzonych na potrzeby tego filmu. Dla każdej postaci z filmu stworzono szereg lalek w pięciu różnych skalach. Ekstra duża, duża, średnia, mała i ekstra mała skala. A zbudowanie każdej marionetki zajęło około szesnaście tygodni. Animacje poklatkowe filmuje się na wielu planach filmowych w tym samym czasie, aby przyspieszyć proces tworzenia filmu. Do filmu Wyspa Psów zbudowano dwieście czterdzieści różnych planów filmowych w miniskali oczywiście. Na planie filmowym znajduje się tak zwany marionetkowy zespół serwisowy. Jeśli jakaś marionetka się zepsuje podczas kręcenia, to naprawiana jest właśnie na planie filmowym. My nazywaliśmy to szpital dla lalek. Podczas jednego tygodnia filmuje się od dwudziestu do czterdziestu sekund filmu, w zależności od skomplikowania sceny. Także wyobraźcie sobie, ile czasu potrzeba, aby sfilmować film pełnometrażowy, który trwa około półtorej godziny. Jednym z najciekawszych projektów, nad którym miałam przyjemność pracować, to Grand Budapest Hotel Wesa Andersona. Jest to film tak zwany live action z elementami animacji poklatkowej. Do tego filmu skonstruowaliśmy najmniejsze lalki animacyjne, jakie kiedykolwiek udało nam się zbudować. Trudność tego projektu polegała na tym, że musieliśmy stworzyć po pierwsze bardzo małe lalki, to jeszcze musiały one być stuprocentowym odzwierciedleniem aktorów występujących w tym filmie. Był to Willem Dafoe i Tony Revolori. Praca nad tym filmem trwała, jeśli dobrze pamiętam, około trzech miesięcy. Stworzyliśmy kilka laleczek, które miały około dziesięć centymetrów i były realistycznym odzwierciedleniem aktorów. Lalki te były wykorzystane w kultowej scenie pościgu na nartach poprzez zaśnieżony las i ten las oczywiście była to również makieta zbudowana na potrzeby tego filmu. Zupełnie inaczej wygląda proces tworzenia lalek do reklamy kręconej metodą poklatkową. Produkcja reklam z reguły zajmuje od tygodnia do trzech miesięcy w zależności od wielkości, rozmachu i budżetu reklamy. Reżyser dokładnie wie, jak ma wyglądać marionetka czy scenografia. Jest wszystko jasno określone ze względu na ograniczony czas działania. Warsztat lalkarski dostaje dokładne projekty lalek i scenografii wraz z animatic, czyli z tym filmikiem animowanym dwa D. Więc dokładnie wiemy, jakie będą ujęcia, czy one będą dalekie, czy bliskie, jak marionetka będzie się poruszać, co oczywiście determinuje cały proces budowy danej reklamy. Po krótkiej, ale intensywnej burzy mózgów warsztat przystępuje do konstruowania marionetek. Niestety podczas tworzenia reklam nie ma czasu na eksperymenty, więc tu szeroka wiedza z zakresu konstrukcji użytych materiałów do budowy lalek jest niezbędna. Praca nad reklamą jest o tyle stresująca, że jest zawsze mało czasu, a dużo rzeczy do zrobienia i często zostaje się po godzinach czy pracuje w weekendy po to, aby zdążyć na czas z projektem.
Moim najtrudniejszym projektem była praca nad reklamą dla T K Maxx. Do tej reklamy musieliśmy stworzyć dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiątmetrowej długości szklanych kul śnieżnych, które w zasadzie nie były kulami, tylko dość wąskimi metrowymi cylindrami. W trakcie tego projektu odkryłam, że śnieżne kule nie są tak e, łatwą rzeczą do zrobienia, aczkolwiek wszelkie projekty, które związane są z wodą, nie są prostymi. Używa się zupełnie innych materiałów, wszystko musi być wodoodporne i wodoszczelne. Nasze kule śnieżne musiały również przetrwać transport do różnych zakątków Europy. Wszystko w tym projekcie od samego początku szło nie tak. Brokat, którego użyliśmy początkowo jako płatki śniegu, niestety nie spisał się dobrze. E, za dużo było elektrostatyki w wodzie i zamiast ładnie się poruszać jak opadający śnieg, przyklejał się do liter, które były umieszczone w środku i kumulował w kubki, które nieładnie wyglądały i klient był e, niezadowolony z pierwszych efektów naszej pracy. Po dokładnym poszuki- po dokładnych poszukiwaniach i burzy mózgu <laughs> doszłam do ciekawych konkluzji, a mianowicie w prawdziwych kulach śnieżnych używa się kwasu benzoesowego, który wspaniale imituje opadające płatki śniegu w wodzie. Poza tym okazało się, że kule śnieżne nie zawierają tylko wody, ale również inne substancje chemiczne, które powodują, że płatki śniegu pięknie wirują i wolno opadają na dno. Okazało się, że w skonstruowanie takich kul wchodzi bardzo dużo chemii. Dodatkowo klient zażyczył sobie, aby każda kula nie zawierała w sobie bąbelków powietrza, co niestety okazało się niemożliwe do zrobienia, ponieważ bez bąbelków powietrza ruch takim, w takim cylindrze jest znikomy. Pamiętam, że był to jeden z najgorszych, najbardziej stresujących projektów, nad jakimi pracowałem. Byliśmy wszyscy mokrzy i ubabrani po pas w chemikalia, w warsztacie pracowaliśmy od świtu do świtu, ale oczywiście udało nam się skonstruować wszystko i zdążyć na czas, a klient był bardzo zadowolony z naszej ciężkiej pracy. Animacja poklatkowa to bardzo inspirująca i efektowna technika tworzenia filmów, choć proces jest e, ten długotrwały i żmudny. Wymaga cierpliwości, czasu oraz ogromnej wiedzy z zakresu różnych dziedzin. Można na jej podstawie stworzyć cały film lub tylko fragment, który można zastosować do urozmaicenia produkcji, tak jak to często robi Wes Anderson. Prawie każdy jego film zawiera elementy animacji poklatkowej. Przy produkcjach, w których ja pracowałam, reżyser był gościem na planie czy w warsztacie, rzadko się pojawiał, a wszelkie problemy czy dylematy były omawiane przez maila lub telefonicznie. Przedstawicielem reżysera był producent, który z planu filmowego się nie ruszał, był zawsze obecny i służył radą. Ja osobiście wolę pracować nad filmami długometrażowymi, ponieważ reklamy są bardzo stresujące ze względu na brak czasu, a wiadomo, że jak się coś konstruuje po raz pierwszy, zawsze coś może pójść nie tak. Gdyby ktoś chciał podjąć pracę przy konstrukcji lalek czy scenografii do animacji poklatkowej, myślę, że e, najlepszym krokiem e, Pierwszym krokiem to pójść na jakiś kurs, zapoznać się z podstawami animacji oraz budowania i materiałów używanych do konstrukcji lalek animacyjnych. Naprawdę trzeba posiadać szeroki wachlarz umiejętności, aby skonstruować lalkę. Oczywiście nie ma jednej drogi w konstrukcji lalek i wszystko zależy od naszej wyobraźni, a możliwości w dzisiejszych czasach są nieograniczone. Dostęp do internetu, drukowanie trzy D, ilość materiałów, po prostu no, nic tylko eksperymentować i wybierać. Ważnym aspektem w tej pracy jest również bywanie na festiwalach filmowych czy różnego rodzaju imprezach okolicznościowych związanych z animacją. Ale moim zdaniem najważniejsze to determinacja i cierpliwość.